Ostatnio graczy z Polski oraz z innego regionu świata dotyka pewien problem odnośnie usuwania kont, które są niepełnoletnich graczy. Ale żeby dowiedzieć się o tym więcej, to oglądaj do końca. Siemka, z tej strony Kaktus, a w tym filmie opowiemy sobie troszeczkę odnośnie usuwania kont osób niepełnoletnich oraz jak możemy uniknąć właśnie usunięcia konta. Jednak jeszcze przed filmem to prosiłbym Was o zostawienie łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. A teraz do filmu. Jak zapewne bardzo dobrze wiecie, Fortnite to gra, która działa tak naprawdę od 2017 roku, czyli no już prawie 5 lat. I dopiero w sezonie trzecim rozdziału trzeciego zrodził się problem dotyczący tego, że Fortnite może zostać usunięty z kont niektórych graczy tylko z powodu dlatego, że nie mają ukończonych 18 lat, czyli pełnoletności. Do tej pory problem najbardziej dotykał takie kraje jak Portugalia, Hiszpania, Francja, Niemcy, Estonia, Finlandia czy też Norwegia. Jednakże 8 lipca 2022 roku temat dotknął także Polski. Przykładowo, gdy miałem streama od dnia 9 lipca, pewien z moich widzów poinformował mnie o tym, że po prostu dostał zgłoszenie od Epic Games, że musi zweryfikować swoje konto, ponieważ jeżeli go nie zweryfikuje, to w ciągu 30 dni jego konto zostanie usunięte. I tak, jest to jak najbardziej potwierdzona informacja, ponieważ teraz każdy z Was w każdym dowolnym momencie może dostać informację na maila od Epic Games z prośbą o zweryfikowanie swojego wieku. No i do momentu, kiedy tego nie zrobimy, nasze konto będzie po prostu zablokowane do tego stopnia, że nie będziemy mogli na nie wejść. Dodatkowo, jeżeli nie zweryfikujemy tego w ciągu 30 dni od dostania zgłoszenia, nasze konto zostanie usunięte nieodwracalnie. Oznacza to, że nawet gdy będziemy próbować się logować do gry, to takie konto nie będzie istniało. Dla różnych krajów są różne metody, na przykład dla Francji jest SSN, na przykład w Polsce tego nie ma, dlatego my mamy dwie możliwości, albo karta kredytowa, albo dowód osobisty lub inny dokument tożsamości. I tutaj taka informacja, proszę nie mylić karty kredytowej z kartą bankomatową, ponieważ są to dwie różne karty. I to, czym płacicie w sklepie, to jest karta płatnicza, ale nie kredytowa, więc nic tamtego nie podawajcie do Epic Games. Wyłącznie kartę kredytową lub inny dokument tożsamości.
Know how to party.
Z okazji rozpoczęcia wakacji 2022 organizuję dla Was konkurs na 5000 fałdolców. Wyniki takowego konkursu ogłoszę Wam na Discordzie, do którego link macie w opisie w ostatnim tygodniu wakacji. Aby wygrać, musisz zostawiać łapkę w górę pod każdym filmem, który będzie się pojawiał do momentu ogłoszenia wyników, subskrybować kanał z dzwoneczkiem oraz pod każdym filmem, który będzie się do tamtego czasu pojawiał, pisać komentarz o treści wakacje. A teraz powodzenia! No i tutaj, jeżeli nie macie 18 lat, to kłania się problem, ponieważ na swój dowód osobisty nie możecie tego zrobić, ponieważ jeżeli okaże się, że na tym dowodzie nie macie 18 roku życia, to po prostu wasze konto również zostanie usunięte. Dlatego jak to ominąć? To bardzo proste. Wystarczy, że weźmiecie dokument od swoich rodziców, oczywiście za ich zgodą, zeskanujecie go i wyślecie do Epic Games, a wasi rodzice dodatkowo ze swojego maila oraz PESEL-u muszą napisać informację do Epic Games, że wyrażają zgodę na właśnie wasze granie w tą grę. I wtedy minimalny czas oczekiwania na odzyskanie konta jest to 5 dni.
I dalej możecie się cieszyć grą. Oczywiście pamiętajcie, żeby nie fałszować żadnych dokumentów, ponieważ jest to nielegalne i tak naprawdę jeżeli to zrobicie, to czeka was dużo większa kara niż stracenie Fortnite, więc no po prostu nie róbcie tego i nie wiem, weźcie, porozmawiajcie z babcią, dziadkiem, rodzicami i po prostu zróbcie to jak ludzie. A jeżeli ktoś chce jeszcze się dopytać, jak wygląda właśnie to, że skąd Epic Games wie, że to jest ten dokument, który zeznaliście, jest wasz, a to bardzo proste, wystarczy, że podaliście PESEL oraz po prostu na PESEL-u waszych rodziców jest podane całe drzewo genealogiczne i po prostu widzicie, kto jest waszym dzieckiem i tak dalej, więc bardzo łatwo wejść do adresów e-mail, no i mniej więcej do waszego konta Fortnite. Mam nadzieję, że tym krótkim filmem postarałem wam się dobrze wyjaśnić, jak właśnie takie coś wygląda, a na ten moment się z wami żegnam i trzymajcie się, siemanko.